Gramy w Monikę Będę.
Tak, po roku w Rosji mamy kuwetę. Po roku w Rosji.
Tutaj jest specjalny sprzęt do gadania.
Zarąbisty!
Położę sobie go i będziemy grać w Monikę po roku w Rosji. Jak...
Jej! Ze strachu będziemy srać.
No znaczy, tutaj Lisiasta będzie srać ze strachu, ponieważ ona zawsze sra ze strachu.
Jej! Nie! Nie, bo wzięłam stoperana i mam...
No, no. Nie, wzięłaś, nie wiem co. Tutaj e, chyba trzeba jakiś kod w ogóle.
Valerin Max najlepszy na uspokojenie.
Tutaj w ogóle chyba trzeba jakiś dać kod.
sześć, sześć, sześć. Nie żartuję. To to trzeba zdobyć ten kod.
No to cholipka, no tego nie zdobędę.
<laughs> To jest ten kod trzeba zapisać.
O, mam kamerę. To jest, to jest kamera?
No, która nie działa. O, jak w I nie działa będę. I zepsułaś!
Co za debilne. Ja stąd idę, ja mam ich dosyć. Ja uciekam, zobaczcie, mam piękne klucze, a cała się świecę nawet, widzicie, jaka ja piękna jestem. Dobrze, otwieramy. Lisiasta dzisiaj ma challenge, żeby być cicho wreszcie.
Nie będę cicho nigdy. Ha! Mój jest kawałek podłogi.
To nie pojedziesz na pizzę. Nie, nie pojedziesz na pizzę, po prostu.
Co? Nie pój- nie pójdę do Frediego?
Nie pojedziesz na pizzę i nie kupię ci e, mięsa, bo ty nie możesz jeść pizzę, lisy nie mogą jeść pizzę.
Mogę, lisy mogą jeść wszystko.
Takie lisy mogą wszystko.
Tak, <laughs> nawet, nawet wciągać danonki nosem jak Junko. Nie żartuję, nie wciągam danonków nosem. Pogięło was. O, dzwoni telefon mojego, mojego taty.
A przecież ty nie masz rodziców.
A no tak, ja ich zamknęłam w piwnicy, żeby móc nagrywać, bo się muszą drzeć ciągle.
Widziałam ją gdzieś.
Bo się kłócą, co jest lepsze, ketchup czy musztarda.
Oczywiście, że... <coughs> Że ketchup!
Sos! To sos tysiąca wysp. Co się stało? Przecież to nie jest do zabijaka chyba.
Jest to zabijaka! No już, no zabijaka.
Chyba jak ja cię zaraz będę mm, cały czas bić na okrągło. Bo mnie w...
Ogólnie to ja... A, weź to bój! A!
Głasku, głasku po rączce. <laughs> No nie lubię być głaskana po rączce. Ona ma taką ładną rączkę, taką ładną rąkę. Rękę.
Rąkę.
Rąkę, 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 rąkę.
Jak mnie wkurzysz, to, to, to zobaczymy, co będzie.
To ta ręka będzie na mojej buźki.
Na twojej twarzy!
Dupie. Pasuje mi na dupie. Bardzo.
Mój jest ten kawałek podłogi.
Senpaja. Kwety.
Nie mówcie mi więcej, co mam zrobić.
Co mam robić? Tyry. Świetnie śpiewamy.
Muzyka na żywo.
I koncert będę zaraz wydawać normalnie.
Sama będziesz wydawać koncert, bo ja nie będę nikomu śpiewać. Chyba że mi zapłacą.
Chyba że się opijesz. Trzeba y, tą Martynę i Kuwetę opić. I będą świetnie śpiewali. On twierdzi, że ładnie śpiewa, a tak naprawdę to kurczę nie. On tylko drze ryja i, i tyle. I drze ryja, jakby miał mieć egzekucję z tych kulkami. I ten no.
Jakim...
I to no, no drze się kurczę, to ja opiję go winem. Y, chyba że zaśnie, to będzie święty spokój.
W ogóle ona coś tam tam gada, ale mam to gdzieś.
Okej.
Więc, no, a ja...
<laughs> Dzieci. <laughs> Ogarnijcie się. O!
To jest moja koleżanka, widzicie? Poznajcie ją. Lubi się bawić nożem kuchennym. Bo ciągle powtarza, że już się spóźniła, dlatego lepiej jej nie zapraszać na nocowanie.
Fajna koleżanka.
No jest cudowna.
No jest puzyna, no, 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 będzie przeszkadzać.
Jezu!
Ona będzie nam przeszkadzać w nocowaniu, bo jak będzie druga w nocy i chciałaby spać, to ona będzie nas straszyć nożem, po czym nas zadźga i będziemy spali na amen, co nie?
No, będziemy spali na amen, tak jak ona chciała. Ale, no. No, ale to, ale to, no ale gówno. Nie wiem, czy ci mnie zaraz tutaj wystraszy. Na bank.
Co jest? Jest! Jest! Nie no, serio jest. Siema! <laughs> To było dobre! Super.
A, Jezu, pomocy! Jakbyśmy grali na zabijanki, to ja już bym nie żyła, kurde. Um.
To już by gacie były mokre, nawet brudne. Prawda, Kuba?
<laughs> Kuba, ty przeciwko mnie?
Sprzątam? Tak.
Ty przeciwko mnie, Kubuś?
No i teraz...
Ta, co cię wypuszcza?
I ta, która mu puszczała piosenki disco polo.
Ja ci dam, Kuba, ja ci dam.
<laughs> I tak wyjeżdżasz.
Tu przylecę samolotem.
Z kuwetą. Znaczy z Leon, e, z tym, no, kanarkiem.
No.
<laughs>
Znajdźmy jakieś takie... Co tutaj mamy? Tutaj nic nie ma.
Jeziu.
Jezu, co ty normalna jesteś? Babo, ja rozumiem, że już jest puzyno, ale kurde, no.
Nie musisz pukać, no niech ta babka.
Aaa, zacięłam się! Zacięłam się!
Jezu, jaka ty dziwna babo jesteś. Nie, nie tęskniłam za tobą. Nikt za tobą nie tęsknił, a i tak pewnie...
Nie no, jest spoko.
Ale ty się możesz, debilu, śmiać.
Mhm.
Oj, źle, źle. Dobra. Ogólnie tutaj Yuri powinna mi powiedzieć, jak to jest, tą grę muszę przejść. Bo to być na jej komputerze, nie na moim.
Yuri ci nic nie powie.
A muszę tak łazić w kółko.
I się z nią droczyć. Yuri ci nic nie powie, ona macie gdzieś. Ona tutaj siedzi i pierdzi w stołek i ogląda mangi i komiksy z My Little Pony.
Malite pany.
Jest załapany!
Jak się zmęczam.
To żygają tęczo.
Aaaa.
B, a dzieci dostały mokrych snów.
Jak ja nienawidzę tej laski. Ach! Zamknięte? Cholera, pomoc.
My na razie zatrzymaliśmy. Martyna spadła ze schodów, bo już ma na wszystko wylane. My na razie idziemy po prąd, bo nie ma to sensu.
Nie ma to sensu kompletnie, a i tak pewnie nie znajdę tego.
Bo jest pod... Dobra. <clears throat>
Pomyliłam guziki Yuri
Dobra, mamy wszędzie światło, jest super. Musimy też przede wszystkim patrzeć, zwrócić uwagę na tablicę, bo tam są różne dziwne znaki.
na tablicę.
Tak, takie wiesz, liczby, które będą do kodu.
Mhm. I pewnie później z tego użyjemy kod.
Tak, to trzeba gdzieś zapisać na kartce, jak ktoś ma problemy z pamięcią i tak dalej.
Dobra, szukamy w pokoju. E. Wredne babsko. Monika, cip cip.
To jest Saiko, ale nieważne. Może być i Monika albo Karnel.
Monika po roku w Rosji. No i co? No i gówno, nie ma nic na tablicy. Weź, ja chciałam się tylko pouczyć.
<laughs> Literek, nie na drugiej tablicy. Na pobocznej tablicy. Tam może coś jest, tam czekaj, co jest? X X X. O, ho, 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 co za menda.
Ludzie, kochani, dobrze, że ja nie gram na zabijaku.
Może najpierw sprawdzaj szafki, to może znajdziesz klucz.
Ale ja patrzyłam w szafkach i tam niczego kompletnie nie ma.
Źle patrzałaś.
To patrzyłam, a co ty, liścia, stawiasz lepiej?
No, bo w to grałam, ale tego nie nagrywałam jeszcze.
I gówno. Ktoś może chce za, za mnie grać, Yuri? Może ty?
Dobrze.
Chcesz? No to chodź tutaj.
No to, ma, to kuzynka będzie komentować.
Ała, bolą mnie paluszki!
Dobra, Yuri przejęła stery.
Siema, siema. Elo.
A ja będę teraz siedzieć cicho.
I będzie...
Pa, kapeć mi upadł.
Dobra, to lecimy z tematem.
<laughs> Jezu, jaka tragedia, kapeć jej spadł.
Ja chyba zacznę od kluczy.
Dobra.
Zamknięte.
Ona się jej nie boi. Ona się z nią świetnie bawi. O, są. O, widzisz, jaka cwana.
No bo ona w to grała, kurczę. No i co?
No bo to tylko wystarczy patrzeć. Dobra, żeby ona ci klucza nie zabrała, to będę... Chodź tu! Kici, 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 kici. Kici, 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 kici. Drapie się po głowie i idzie. Dobra. Kici, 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 kici.
No i widzisz.
<laughs> Jak się świetnie bawi, o patrz, widzisz? Nie, uciekamy! Tam do C, tam było gdzieś w C.
C jeden.
C jeden. Dobrze.
On tak wolno biega, ten chłop. Bo jest na górę.
Gdzie ty?
Co ja biegam, gdzie mam biegać? Czyli do góry. Halo.
Albo ona próbuje ją zmylić, dobra.
Dobra, no już mnie widzi, wszystko razem. Ale ja się nie boję.
O jest.
Hello there. Witaj. O.
Jest. Dobrze. Szkoda, że nie mamy światła, ale walić.
Ale zacznę od klucza, to od kodu będzie łatwo.
Ona już ma swoją strategię.
Tu mogę się schować. Myślałem, że nie mogę.
Kupa się coś odzywa.
Boś. Nie, nie, nie.
<coughs> Na zdrowie.
Dziękować.
Ona się deltuje.
Ojeju, ojeju. Się nami podnieca.
Super. Duper. Masz taką pieca. Po prostu, no nie. Jedę prąd, bo to ciemno mi.
Idziemy po prąd.
Jedziemy po prąd. Uns, uns.
Idziemy pod prąd.
Idziemy, idziemy, idziemy. Bo później Kubuś tam zaczyna nam ładnie śpiewać. Tak ładnie śpiewa.
No no. dziesięć na dziesięć. dziesięć na dziesięć. Nie dziesięć na dziesięć, tak powiem. Dobra, mam kolejną salę.
Widzimy gdzieś D cztery.
Idzie cztery. Coś
Ja mam podejrzenie, czy nie jest czasem w szafie, ale... Dobra, mamy kolejny klucz. No nie będę. B coś. Idziemy, idziemy, idziemy. A.
nieważne, jakieś lagi. Bo to jest ciągle nieważne.
Nieważne. O nie! U, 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 u.
Czego?
No chcę klucza!
Rączka. Kurzyła się. I
Eee.
dobrze będziemy się bawić.
Kupa się ciągle odzywa. Ej, to samo, y, y, mieliśmy to samo tak nagranie, że ona też nam takie coś robiła. Znowu.
Może ona ma łamie tą ścianę?
Ona to po prostu uwielbia, nie? Ona lubi tak kucać przy tych biurkach i tak się czaić.
O!
Dobra.
No. Kocha to wręcz.
Jak tam, kuzynko, życie?
No dobrze.
Nam zazdrości, bo lepiej gramy od niej, od nich. Ale no co, są lepsi i gorsi, nie?
Można to poradzić.
Nam zap- Jezu, głowa najgorzej. Mamy tu głowę jakiegoś typka, super.
Tego jego przyjaciela chyba.
Biedny typ.
No.
No. Biedny typek.
Weźmy, patrzmy na... Okej, zero, teraz po czwórce zero.
X, X.
To ty idź dalej. Zero, już masz zapisane? Okej, gicior.
Poko roko. Spakaleke. O, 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 o.
Zero.
Zero, zero, zero. Idziemy gdzieś.
No co za menda.
Idziemy gdzieś.
I tak łączymy ten prąd.
Idziemy, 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 idziemy. Tu, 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 tu.
Nie do... Co ty robisz? I zaraz nam wyskoczy.
Ona dzisiaj.
O, już wyskoczyły.
Tu ma być włączony prąd, rozumiesz? Włączony ma być prąd. No, ładnie.
Ma tak być, tyle.
Włączę ci.
<laughs> Gra. Jakby skoczyła z tego okna, taki window. Taki wyobraź sobie, włącza się Windows i tak pum, wyskakuje ona.
Takie bum, takie lega bum.
Patrz, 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 patrz. Nie, nie wypuszczajmy. Dobra, chodźmy. Takie, gdzie nie jest? Takie what the fuck?
Nie będziesz tu, <laughs> bo ja się chora psychicznie.
Świetnie się bawi.
Halo, tu jestem. Dobra, idę.
Idziemy gdzie indziej. Ta to szybami stłucze i, i nie powiem co jeszcze.
Unc, unc. Takie szukanie czegoś tam.
O, mo- moment, następną liczbę.
Nie. Nie ma. A tam będę była taką. Jest dwa ta.
Ale przynajmniej znaleźliśmy kolejną liczbę, nie?
Nice.
Mhm.
Chodź.
Kolejne.
D jeden.
Chodź.
Trzeba pamiętać, że w D jeden jest yy, yy, kod, bo tak, bo jakie są nowe te drzwi zamknięte, to na pewno na bank tam jest kod.
No. Gdzie ty widzisz tego? O, ja.
O, ale to było mocne.
Wow.
Zobacz ten kot.
Nie ma.
Jo, chodźmy po prąd.
Prądzik. A tam jest. Siema, siema, o jedny. Cicho bądź. O kurde. Nie ma mnie tu. Nie. Tam mnie nie znalazłaś. Nie, nie. Nie. Odsuń się ode mnie.
Ha, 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 ha.
Masz karę na miesiąc.
Ha, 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 ha.
Powiedz, co jest? Jak ona się to dostała? Ty, jak się do niej dostałaś? Zamykasz sobie. Ja się nie będę krzyczeć.
Okej, jest co?
Dwójka.
Dwójka pierwsza. Jeszcze tylko jeden.
Dobrze. Gdzie ty kamerkę widzisz? To ty. Śmiałaś? Ja nie oszalałam. Chyba to jest chyba. Unc, unc.
To szukamy kolejnego.
Idziemy dalej.
O nie.
Idziemy.
Puppet squish, simple, dimple, puppet squish.
Będa. Teraz to włączę, bo już nie znalazła.
Cudownie.
Bardzo cudownie.
Takie papki. O czym ty do mnie gadasz? Nie wiem. Dobrze, Saiko no Sutoka, uspokój się.
Tu jest druga Saiko no Sutoka, tym razem w rudej wersji. Chociaż tamta też jest ruda, więc...
Nie jest ruda, ma jakieś brązowe włosy?
Nie, czerwone.
Czerwone oczy.
Ona tu jest! Siema! Ona tu wyskoczy.
Ale jak patrzy, jest znowu poza nami.
Otwórz to.
Okej. Sama się o to prosiłaś. Bo przystała, jakby się też schowała.
I to się się patrzy.
Ale się bawimy. Dobra, wiemy. Ile jest E? Wystraszyła się. Siema.
Fajna zabawa.
Fajnie, nie?
I ma być włączone. Bo jest puzyno i jest ciemno, więc musi być.
Chcę was zabić. O nie.
To było przerażające.
Co, co, co to było? Ła.
Aaaa!
Jeszcze tylko jedna cyferka do kodu.
To jest głowa.
To ja słabę takie na... Co to za babsztyl?
Głupi, chory.
Egzorcysta za niecałe trzysta.
Dobra, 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 dobra. Uspokój się. I see you. Nie ma. Nie ma. Nie, zastępu. Oj. O,
Iu.
Jako
Ja, ja nie wiem.
Lisiasta by się bardzo nadawało do tej postaci, bo tak samo robi.
Co?
Tak staje przy drzwiach i hejka!
I te oczy.
Przy kiblu stoi takie hejo, a!
A ona miała, miała kręgosłupki.
Nie, przy lodówce stajesz.
No staję, żeś, no staję, staję.
No silnika.
Chyba ci coś staje.
Ma być włączony.
Włączony ma być, rozumiesz? Chyba byłam zbyt surowa.
Zostaw to.
Lisiasta, bo ten koperek, co mam go kupić, to ma być cienki czy gruby?
Co?
Ten koperek, co mam go kupić, ma być